Dzisiaj wyjątkowo zjawiłam się tutaj w środę. Jest już dosyć późne popołudnie. Przyjechałam po pracy, dlatego że zbyt wiele roślin zostało mi do przesadzenia, przede wszystkim kwiatów. Tutaj w sadzie, jak widzicie, jest taka niewielka sterta gałęzi. Nie jest ona tutaj bez powodu, nie z wyniku bałaganu, tylko zimują tutaj jaszczurki. Zresztą mieszkają cały rok. Tutaj obok mają pojemnik z wodą, teraz jeszcze jest nienapełniony, nie ma jeszcze takiej potrzeby. Dzisiaj przede wszystkim przesadzam kuklik. Mam go dosyć sporo. To roślina bardzo atrakcyjna, ładnie kwitnie na pomarańczowo. Jest roślina niska, a więc idzie tutaj na przód grządki. Przesadziłam też kilka kęp monard. Monardy są wysokie, monardy, czyli pysznogłówki, a więc one zajmują stanowisko na końcu grządki, tak aby stanowiły tło, właśnie aby się komponowały tutaj z łubinami. Monardy są takie ciemnofioletowe, ciemnoróżowe, jasnoróżowe, łubiny są różowe, a kuklik dla odmiany będzie jasno-pomarańczowy i czerwony. Jak to będzie wyglądało, zobaczymy. Na razie grządka nie wygląda zbyt atrakcyjnie, dlatego że rośliny po sezonie zimowym, tak, po zimowym odpoczynku mają bardzo wiele suchych liści, ale te liście dosyć szybko zanikną i tak jak widzimy, pojawiają się już nowe zielone odrosty. Te piękne ptasie trele to znak, że zbliża się powoli wieczór. Wszystkie rośliny, które mam w ogrodzie, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwiaty i o zioła, własnoręcznie wysiałam. Przede wszystkim jest to bardzo tani sposób pozyskiwania roślin ozdobnych, dlatego że jak wiemy, torebka nasion kosztuje od złoty 50 do 2 złotych. A zobaczcie, jak wiele można roślin w ten sposób uzyskać. Tutaj w tych kastach mam rośliny, które wysiewałam częściowo zeszłej wiosny, a częściowo w sierpniu albo we wrześniu. Białe łubiny, prymulki. Tutaj mam, co prawda nie wysianą, ale przesadzoną jedną sadzonkę maliny. Ona przypadkiem się tutaj zawieruszyła. Kocimiętka, szczeć drapierska, wiązówka.
Pozostałości hyzopu, różowy krwawnik, len trwały, mikołajek płaskolistny, wiele, wiele różnych gatunków roślin, jak również rozmnażałam w zeszłym roku bukszpan. W większości się przyjął, troszeczkę ma pożółkłe liście, ale odbije. I próbowałam rozmnożyć bez fioletowy, taki gruby, który też się przyjął. Tam w tych czterech doniczkach, w trzech doniczkach jest bez i w jednej doniczce jest jagoda kamczacka. Z jagodą kamczacką jest bardzo trudno. Do tej pory przez ostatnie 2 lata próbowałam ją rozmnożyć z sadzonek zielnych i półzdrewniałych. Niestety nie udawało mi się. Rozmnożyła, znaczy przyjęła się, wypuściła korzenie tylko jedna, jedyna sadzonka. A naprawdę miałam ich bardzo wiele, więc jagoda kamczacka jest trudna do uzyskania sadzonek pozyskanych właśnie z części roślin zielnych albo zdrewniałych. Gdzieś tutaj ukrył się ów drozd, śpiewak, który tak pięknie nam tutaj śpiewa. Posłuchajmy jeszcze chwilę. Zapada zmrok. Jak widzicie, nasze bociany wróciły już na swoje gniazdo. Bardzo bacznie obserwuje mnie jeden, a wychyla się też i drugi, bo tutaj pod gniazdem wykonuję ostatnią już pracę na dziś, tym bardziej, że zaczyna powoli <laughs> padać deszcz, troszeczkę kropi. Mianowicie bardzo przyjemna praca, bo rozsadzam tymianek. Tymianek też wysiałam z nasion w zeszłym roku na wiosnę. Przez cały sezon rósł w skrzynce, a teraz właśnie tutaj próbuję podzielić tę wielką kępę na mniejsze sadzonki i tutaj wysadzę je w tej grządce skrzyniowej. To jest dosyć suche miejsce, więc myślę, że będzie tutaj dobrze się czuł i przede wszystkim jest bardzo nasłonecznione. Ale aromatów możecie mi pozazdrościć. Przepięknie pachnie. Mam nadzieję, że się przyjmie i że będzie kwitł. Dzisiaj jest ogromnie wietrznie, zerwał się teraz bardzo duży wiatr. Rano załatwiałam formalności w urzędzie, a teraz mogę kontynuować moją pracę. Zabrałam się właśnie za przesadzanie kocimiętki. Jak widzicie, bardzo ładnie nam tutaj wyrosła. Też wyhodowana jest z nasion, także naprawdę warto wysiewać nasiona, bo są tanie i można otrzymać naprawdę ładne i zdrowe rośliny. Pięknie się nam tutaj prezentuje. W związku z tym, że jest w kaście, to łatwo jest mi teraz wycinać. O, zobaczcie, takie Wycinam sobie takie prostopadłościany, można by powiedzieć. Czyli mamy całą bryłę korzeniową. Wilgotne podłoże jest w kaście, więc wszystko nam się tutaj trzyma, nic się nie rozsypuje. I w ten sposób teraz będzie mi łatwo przesadzać do dołków. Dołki wypełnię kompostem, dlatego że przesadzam kocimiętkę na grządkę przed domem. Tam było wcześniej bardzo, znaczy w samym sumie był tylko piach. Wymieniliśmy całe podłoże, ale jednak warto teraz dodać jeszcze punktowo troszeczkę kompostu, żeby te rośliny ładnie się przyjęły i szybko nam rosły.